Pardon the interruption. I was wondering if any of you gentlemen had uh, possibly seen our missing dog uh, uh, on your travels.
Przepraszam, że przeszkadzam. Chciałem zapytać, czy może widzieli panowie naszego psa podczas swojej podróży.
He disappeared two days ago on the trail.
Zaginął dwa dni temu na szlaku.
Um, if we don't find him uh, within eighteen days of giving his medicine, he could die.
Jeśli nie znajdziemy go w ciągu osiemnastu dni od ostatniej dawki leku, może umrzeć.
His, his name is Gonker.
Wabi się Gonker.
His name's Gonkers.
Gonkers?
Gonker, singular.
Gonker, liczba pojedyncza.
It's one dog.
To jeden pies.
Gonker.
Gonker.
That's a stupid name.
Głupie imię.
I gave my dog a stupid name once.
Też dałem kiedyś psu głupie imię.
Macaroni.
Makaroni.
Yeah.
Tak.
He was five when he got out of the yard.
Miał pięć lat, kiedy uciekł z ogrodu. Nigdy nie wrócił.
Never came back. Still dream about him.
Wciąż mi się śni.
What happened to your guy?
A wasz jak się zgubił?
How'd he get lost?
Um, I had him off the leash, so uh, it's my fault.
Spuściłem go ze smyczy. To moja wina.
You need to forgive yourself.
Musisz sobie wybaczyć.
I beat myself up for years on account of Macaroni.
Ja całe lata dowalałem sobie z powodu Makaroniego. To nie pomaga.
It does you no good. And it does no good for Gonkers either.
Gonkersowi też nie pomoże.
Gonker.
Gonkerowi.
We've got chapters up and down the coast.
Mamy jednostki wzdłuż wybrzeża.
And we'll make sure that every Azrael's knight keeps their eyes peeled.
Wszyscy rycerze Azraela będą go wypatrywać.
Oh, thank you.
Dziękuję.